Witam, przedstawiam multitool rowerowy Daysaver Essential osiem, który jak widać kupiłem razem z dodatkowymi akcesoriami do przewożenia. Części są zapakowane w takie ładne, papierowo-plastikowe woreczki, na których jest podana ich nazwa, waga, a z tyłu znajdują się w nich dokładniejsze informacje i ostrzeżenia. Jeśli film Ci się podoba i uznasz go za użyteczny, będę wdzięczny za lajka i subskrypcję, to bardzo pomaga w rozwoju kanału. Daysaver jest chyba najmniejszym, najlżejszym i jednym z najdroższych multitooli rowerowych na rynku. Ale jego cena wiąże się z tym, że jest to produkt innowacyjny i wytwarzany we współpracy ze znaną szwajcarską firmą P B Tools. Co ciekawe, Daysavera w dwa tysiące dwudziestym roku założyło trzech jeżdżących chłopaków, którzy mieli dosyć wielkich, nieporęcznych multitooli, a fundusze na start uzbierali na Kickstarterze. Ja również nie lubię wozić ze sobą ciężkich, zbędnych rzeczy i zależało mi na czymś, co jest proste w użyciu i zajmuje mało miejsca. Warte pochwały jest też to, że ta mała firma, w odróżnieniu od większości producentów części rowerowych, nie mija się z prawdą co do masy swoich produktów. A tutaj porównanie z jednym pięciomilimetrowym imbusem od Wery i standardowym multitoolem od Shimano, który bardzo polecam, a link do recenzji tych rzeczy znajdziesz w prawym górnym rogu i opisie. Dla porównania dodałem też zwykłe domowe klucze. Mój Essential posiada końcówki imbusowe od dwóch do ośmiu milimetrów i najpopularniejszego Torxa T dwadzieścia pięć, czyli wszystko to, czego chciałem. Końcówki są magnetyczne, ale jeśli jakąś zgubisz, to można je dokupić oddzielnie.
Multitool posiada wiele dodatkowych akcesoriów i uchwytów. Ja wybrałem te najprostsze, czyli mocowanie w miejsca koszyka na bidon i gumową osłonkę umożliwiającą wożenie go w kieszeni. Wykonanie stoi tu na wzorowym poziomie, ale nie mogło być inaczej za tą cenę, która jest jego największą wadą. Do jego kupna nie skłoniła mnie tylko niska waga, ale również kształt zwykłego klucza, dzięki czemu można w nim dopasować długość potrzebnej dźwigni i używać go w miejscach, gdzie typowy multitool jest bardzo niewygodny. Ja po ponad pół roku ciągłego użytkowania jestem bardzo zadowolony ze swojego wyboru. Klucz działa idealnie, nic się z nim nie dzieje, a w kieszeni w ogóle go nie czuć i jest gotowy do użycia w dosłownie trzy sekundy. Więc jeśli masz odpowiedni budżet, szukasz czegoś porządnego, małego, lekkiego i funkcjonalnego, to z czystym sumieniem polecam tego Essentiala oraz całą firmę, która ciągle się rozwija i właśnie wypuściła nową pompkę. Dzięki za obejrzenie. Jeśli masz jakieś pytania lub coś do dodania, pisz śmiało w komentarzach. Cześć!